Witek, e, jesteśmy przed kolejną rundą Górskich Samochodowych Mistrzostw Polski. Przed tobą zmiana dyscypliny, ponieważ nie widzieliśmy, nie widzieliśmy cię w tym roku na rajdowych trasach, ale za to zobaczymy cię w górach. No i powiedz może, skąd ta zmiana, e, co to za auto, jaka specyfikacja i jakie plany na, na weekend wyścigowy?
No to też góry to nie jest nowość dla mnie. Dwa pierwsze moje starty jako licencjonowany kierowca to były właśnie wyścigi górskie, więc, więc tak po trzech latach powracam. No tutaj tak sponsorzy sobie zażyczyli, żeby w tym wyścigu wystąpić. Troszkę to wszystko było na ostatnią chwilę, ale udało się pożyczyć od kolegi Huberta Palidera Honda Civic Type-R, bardzo mocny, bardzo fajny samochód. No, nie było czasu nim pojeździć, więc, więc będę się uczył go w trakcie jazdy już powiedzmy. Też trasa jest dla mnie zupełną nowością, bo tu jeszcze nigdy nie byłem, nie, nie widziałem tej trasy, jedynie widziałem ją z filmów, z onboardów. Bardzo ciekawa, troszkę taka rajdowa, no, kręta. No, będziemy chcieli spokojnie przejechać, żeby nie było żadnych problemów. Zobaczymy, ale, ale na jakiś spektakularny wynik myślę, że w pierwszą dziesiątkę generalki raczej się nie wbije. No ale, ale no, zobaczymy. Będziemy robić wszystko, co możemy. To chyba tyle, co o tym wyścigu mógłbym powiedzieć.
Czyli nie miałeś okazji e, jakby startować w Limanowej tutaj, nie znasz trasy pod względem przejechania jej?
Nie, nie, nigdy, nigdy tu jeszcze nie byłem ani jako kibic, ani jako zawodnik, więc to jest zupełnie dla mnie nowość. No, może, może jak będzie jakiś chwilka czasu, to przejadę zobaczyć, zapoznać się mniej więcej z tą trasą, bo e, chyba to jest jedna z najdłuższych w Polsce e, w wyścigach górskich, więc zapamiętać to e, z przejazdów treningowych nie wiem, czy będzie łatwo. I to, to pewnie będzie troszkę mój minus jednak, jednak brak znajomości trasy, a tutaj jednak każdy centymetr drogi się liczy, jednak trzeba idealnie wykorzystywać tą drogę. No tego się właśnie nauczyłem kiedyś startując w górach, że naprawdę jeden mały błąd, jedno złe wbicie biegu, czy yy, zakręt źle przejechany, to są już kolosalne straty, które nie do odrobienia są.
Mówisz o tej czerwonej, nie? Ten wał pchał się cały.
Mecie kolejny zawodnik Bartosz, Bartosz Pech. Także wynik odwrotowy trzy dwadzieścia jeden trzysta siedemdziesiąt siedem to dziewiąte miejsce w tym podjeździe wyścigowym, jedenaście i pół sekundy straty do
Która na pierwszym miejscu.
Mamy następnego kierowcę Peugeot dwieście sześćdziesiąt pięć. Mamy następnego kierowcę Peugeot dwieście sześćdziesiąt sześć Łukasz Władimira Podmajewskiego, jechał trzy minuty trzydzieści. Na razie Władimir na miejscu dwudziestym czwartym, nikogo nie widzimy w wynikach czołowych.
Tak bez zapowiedzi, my tu bałagan mamy lekki. Ale taki wyścigowy, no taki.